Siema, siema, witam was w trzynastym odcineczku z serii Counter-Strike Global Offensive Overwatch, serii, gdzie łapiemy haksy w C S-ie. E, Na samym wstępie chciałbym przypomnieć o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji oraz komentarza, a my lecimy z pierwszym demkiem. Mamy pierwsze demko, Mirage, podejrzany trzynaście cztery. No, nie wyglądają te statystyki dobrze. Tym bardziej, że przegrywają. Zobaczymy, co nam tutaj pokaże. Okej. Nie mogę znaleźć kursora. O, dobra, mam. Hmm. Zobaczymy, jak będzie. Na razie dramatu chyba nie ma. Przynajmniej nic nie widziałem w takiego w poprzedniej rundzie, ale zobaczymy dalej, co będzie. Okej. Sobie zobaczymy. No i od pleców ich zaszedł. Dobra, na, dalej nie, nie zobaczyłem nic. Ha? Nie wiem. Nie wiem, mi się wydawało, że takie dziwne B H, ale dobra. Na razie nic dziwnego się jeszcze nie dzieje. Tutaj dwóch seteków go słyszało. Nie spali się? Kurczę no. E, co to było? E, Okej, to już wiem, o co chodzi. Tutaj pan podejrzany się wkurzył i odpalił sobie spinbota. Hmm. No ciekawa konfiguracja. Wam, po-, wam powiem, jak na tego spinbota. O, no i teraz bardziej zaczęło to przypominać spinbota, choć dalej to tak nie wygląda, bo nie ocenimy podłóg, tylko ściany. W sumie widzimy normalnie mapę, ale widzimy tutaj jego szybkie obroty, wręcz to jest niemożliwe dla zwykłego gracza, nawet na wysokim poziomie. To jest wręcz po prostu poziom światowej klasy po prostu. To jest wysoki poziom bardzo. Takiego to nawet strzelania nie zobaczymy na jakichś I M-ach czy coś. Nie, zapomnijcie. To tylko w C S-ie na matchmakingach takie rzeczy zobaczycie. Najwyższy poziom strzelania.
Ech, no właśnie. Dobra, no to co? Mamy sprawę wyjaśnioną. Mamy tutaj spinbota. I lecimy do kolejnego demka. Em, chciałem powiedzieć, że jesteśmy w drugim demku w naszym odcinku, ale widzę, że ktoś tutaj się mocno rozhulał. Przecież widzę, że mamy tutaj jakieś H W H. O, jest rewolwer. Ciekawe, co pokażę z tego rewolwera. Tam Laguna, cheater zdech i... A nie, dwóch cheaterów na dwóch cheaterów. Podwójne H W H. No, ciekawe, ciekawe. Dobra, no to co? No to skipujemy i lecimy do trzeciego demeczka. A więc jesteśmy w kolejnej mapce pięć zero dla C T ków. I tutaj mamy już ewidentne W H, tutaj nie ma co się łudzić. Zastanawiamy się, czy nie ma spina. Czy to jest... No bo na pewno ma aimbota, na pewno ma W H. Szukamy teraz spina. Nie ma movementu spina. Nie ma szybkich obrotów. Na razie. E, dobra. E, czekamy na jakieś może B H skrypciki będą. Oglądajmy cierpliwie. Bo <laughs> serio nie zdziwię się, jak zaraz jakieś skrypty na B H wlecą. Bo nie sądzę, żeby przy tak mocno skonfigurowanych haksach... O, tam chyba jakiś spinbot po prostu wleciał. Ale wątpię, żeby przy tak skonfigurowanych mocno haksach chciał jeszcze bardziej lecieć na spinbota. Ale tam za nim ciśnie. Proszę Państwa, Counter-Strike Global Offensive w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Tak oto wygląda. Zwykły matchmaking zwykłego szarego człowieka. Oto doświadczenie. Najprawdopodobniej, znając życie, pewnie to jest prime matchmaking, bo... <laughs> No bo czemu by? Inaczej. Gracze z Prime'em będą mieli więcej haksów, to jest proste, prawda? Pewnie jest to ranga gold lub kałach. Wstawiam, ponieważ tam się roi od takich. Choć może się mylę, może to jest właśnie non-prime, co jest też bardziej możliwe, że odpalony takie nowe konto odpalone.
Ja na Nonu Prime nie, wie, nie gram <laughs> za bardzo, więc no nie wiem, jak tam jest z tymi haksami. Wiem tyle, co kolega mi mówił, że jest y, chyba mniej haksów, ale to może jest jego doświadczenie, tak? Popatrzmy się, czy nie odpali może spinbot. Nie no, w, wcale to nie jest podejrzane. dwadzieścia cztery dwa. Hmm, nie. Wcale. Zobaczmy sobie, może odpali jakieś skrypty. Na razie nie, na razie movement ma dobry, więc tego mu zaznaczyć nie mogę. Bo w sensie mogę, no ale chcę premię expa, tak? Eee, to już można podpiąć pod griefing, tak? Można jak najbardziej. Celowe zabicie swojego, więc mamy wspomaganie, widzenia, celowania. Niestety nie było nic, co by wskazywało na inne skrypty, na B H. Nie było nic takiego, ale dobra, umyślne przeszkadzanie jak najbardziej. Kill na swoim. No i to tyle. A ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się wam film spodobał. Zapraszam jeszcze raz do subskrypcji, łapki w górę i zostawienia komentarza. Ja się z wami żegnam, na razie jeszcze pompa, elo, idę sobie.